Całkiem niedawno na kanale rozmawialiśmy na temat Kilkerran Heavily Peated Batch szósty. A że miałem możliwość być w destylarni całkiem niedawno, to złapałem w sklepie butelkę batcha siódmego. Ale jest tak dobra whisky, że tylko tyle <laughs> udało mi się przywieźć z Campbeltown do domu. Tylko po to, moi drodzy widzowie, żeby zrobić dla Was właśnie to wideo. Dlatego serdecznie zapraszam. Cześć, to znowu ja, Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj Kilkerran Heavily Peated Batch siódmy. Jak mówiłem, szóstkę omawialiśmy niedawno. E, siódemka była w destylarni, a jak wróciłem do domu z Campbeltown, to dwa tygodnie później na rynku pojawił się batch numer osiem. Jest! Mam go tutaj, proszę bardzo, jeszcze nie otwarty. I o tym batchu, o tej whisky również będziemy rozmawiać już za jakiś czas. Ale dzisiaj przyjrzymy się akurat tej edycji siódmej. W tym wypadku, z tego co kojarzę, większość beczek w tym kupażu to są beczki po bourbonie. I tak jak batch szósty to było sześćdziesiąt procent beczek po bourbonie, czterdzieści procent beczek po sherry. Tak batch siódmy to jest bodajże, o ile się nie mylę, osiemdziesiąt procent beczek po bourbonie, dwadzieścia procent beczek po sherry. Albo dwadzieścia osiemdziesiąt, albo dziewięćdziesiąt dziesięć. Jakaś taka proporcja. Natomiast no, zdecydowanie więcej jest tutaj beczek po bourbonie. Znacznie więcej. Sherry to jest tylko taki mały dodatek. Moc pięćdziesiąt dziewięć przecinek jeden. Zacnie. Fajnie. Ciekawie. Oczywiście whisky niefiltrowana, oczywiście whisky bez dodatku barwnika. Dobra moc. czterdzieści osiem funtów cena w destylarni. Online, jeżeli jeszcze gdzieś jest, chociaż bardzo mało prawdopodobne, to też czterdzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści sześć, czterdzieści osiem funtów, jakoś tak. Gdzieś coś takiego, coś takiego mi się obiło. No i podobnie z ósemką. Ósemkę kupiłem online, bo pokazała się niedawno i również zapłaciłem czterdzieści sześć albo czterdzieści osiem funtów, już nie pamiętam. Poniżej pięćdziesięciu funtów. Co jak za taką whisky to jest super cena. A ciekawa rzecz to taka, że na aukcji ta whisky wcale droższa nie jest. Kilkerran to nie Springbank, Nie ma takiego hype'u, cena nie jest tak sztucznie pompowana, więc jeżeli chcemy kupić Kilkerrana jakiegokolwiek, za wyjąt-, są pewne wyjątki oczywiście, ale na przykład jeżeli chodzi o Heavily Peated, to max dziesięć piętnaście funtów ponad cenę rynkową, ponad R R P i mamy butelkę w domu. Bez żadnego problemu. O, piękny aromat, cudowny aromat. Whisky oczywiście bez deklaracji wieku, więc no nie wiadomo. Podejrzewam, że każdy batch jest nieco starszy. Może nie ma tam kolosalnej różnicy, może nie jest to aż rok przy każdym batchu, ale tak z tego, co wywąchałem, mając możliwość próbować kilka różnych pod rząd, to jest coraz lepiej. Czyli coraz starzej, powiedzmy. Wanilia, sporo wanilii. Delikatna cytrusowość i ten wspaniały aromat tej zbożowości, tej takiej świeżej zbożowości. Ten słód jęczmienny. Coś, co mnie kojarzy się również z takim topionym, świeżym masłem. Świeżo ugotowane płatki owsiane. Owoce tropikalne, odrobinę cytrusów, trochę jabłka, trochę ananasa. Dym wcale nie jest jakoś super wyczuwalny. Jest, tego nie da się ukryć. Natomiast moc, alkohol kompletnie, kompletnie niewyczuwalny. A to ma prawie sześćdziesiąt procent. I żeby nie było, że jest mało w butelce, że się utleniło, że alkohol uciekł. Ta butelka w takiej postaci, jak jest teraz na półce, stoi trzy tygodnie. Więc nie sądzę, żeby aż tak bardzo się w ciągu trzech tygodni utleniła, bo większość tej butelki wypiliśmy na miejscu, będąc jeszcze w Campbeltown, a byliśmy tam no, trzy tygodnie temu w zasadzie. Chyba nawet no, trzy tygodnie, bo byliśmy, to był weekend, pierwszy weekend majowy, więc mamy trzy tygodnie, jak to wideo jest nagrywane. Piękny aromat. Uwielbiam aromat Kilkerrana Heavily Peated. A czy uwielbiam smak? Zobaczmy.
Gęsto, oleiście, słodko, miód rzepakowy, przypalone płatki owsiane, takie prażone płatki owsiane, odrobinę cytrusów, a ta zbożowość, ta słodycz, ta miodowość, ta zbożowość, dym, którego jest naprawdę w smaku sporo. Pamiętajcie, jest to siedemdziesiąt dwa P P M w słodzie. Znacznie więcej niż, e, większość whisky z Islay. Ale to jest inny charakter zupełnie. Inny charakter. Z tego co wiem, torf, e, pochodzi z Inverness, więc, e, jest to inny charakter, natomiast whisky jest naprawdę fajnie zbudowana. Jest oleista, jest tłusta, jest taka może nie tyle ciężka, co taka właśnie, no czuć tą moc. E, nie alkoholu, czuć moc whisky. Właśnie tą taką gęstość, oleistość, tą strukturę, bardzo piękną strukturę. Ciekawa rzecz, alkohol praktycznie niewyczuwalny tutaj. Jak oni to robią, że whisky ma sześćdziesiąt procent, a pije się od miała czterdzieści sześć procent. Ta oleistość zdradza moc. Ale tutaj nie ma palenia alkoholu, nie ma pieczenia. Po przełknięciu jest taki delikatny cynamon, pikantność cynamonu. Naprawdę genialnie zrobione whisky. I tak jak mówię, czuć, że jest to za każdym razem whisky nieco starsza. Świeża, rześka, w sensie cytrusy, jabłka, owoce sadowe, ananas, torf i ta kremowość, budyń waniliowy, topione masło, płatki owsiane, karmelizowane, takie na masełku smażone powiedzmy, albo takie prażone po prostu bez tłuszczu. Finisz fajny, długi, z tymi nutami masełka, z tymi nutami owoców tropikalnych, tego ananasa szczególnie.
Z tą zbożowością. Piękny torf, piękny dym. Whisky młoda, ale ułożona. Nie jest jakaś tam rozdarta. Nie bryka zbytnio. W porównaniu z batchem trzecim, który był dla mnie bardzo taki niepoukładany, taki rozczochrany bardzo mocno. Tutaj ta whisky jest fajnie zrobiona, fajnie złożona. Bardzo fajnie się upije. Jak na moc sześćdziesięciu prawie procent, tak? pięćdziesiąt dziewięć i jeden. Alkohol ukryty wyśmienicie wręcz. Moi drodzy widzowie, jeżeli mieliście możliwość próbować Heavily Peated, Kilkerran, Heavily Peated, Peat in Progress, Batch siódmy, piszcie koniecznie w komentarzu, jakie są Wasze odczucia. Czy ta whisky Wam smakowała? W ogóle jakie macie doświadczenia, jeżeli chodzi o Heavily Peated Whisky od destylarni Glengyle, czyli whisky Kilkerran. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.